Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj z nowego miejsca, z samochodu. Jeszcze nie było e, Was tutaj. Ruszyłam na zakupy. Słuchajcie, mega dziwnie się czuję. Wszystko jest zamknięte w galerii. E, każdy stoi od siebie tak daleko. Właśnie byłam w aptece, e, a teraz jadę do Biedronki. Zobaczymy, jak to teraz wygląda. E, czy jest papier, czy jest ryż, mąka. No ciekawe, ciekawe. Dobra, widzę, że tam ktoś się kręci z tyłu. Także kończę i ruszam dalej. Ojejciu, jak mnie przyświetliło. Kochani, ja już zrobiłam zakupy. Patrzcie, kupiłam sobie kwiatka na toaletkę. Yy, nie było najgorzej, aczkolwiek to są moje drugie zakupy od czasu yy, tej epidemii. I powiem Wam, że mm, myślałam, że ludzie bardziej się stosują do tych zakazów. W Biedronce y, babeczka wpycha mi się z wózkiem pod samą twarz. Y, ludzie w ogóle tak... No połowa rzeczywiście się dostosowuje do tego, nawet zwraca uwagę innym, aby zachowywać odstęp. Natomiast druga połowa ma to totalnie gdzieś, więc no ludzie są podzieleni pod tym względem. Nie widziałam jakoś ludzi w rękawiczkach, w maseczkach. W maseczce widziałam jedną babeczk-, babeczkę, w rękawiczkach chyba nikogo, albo nie zwracam po prostu na to uwagi. No cóż, mam nadzieję, że potrafimy lepiej. Ja idę rozpakowywać zakupy. Mm, idę do domku i będę kręcić dla Was dalej coś. Okej, kochani, ja już ogarnęłam wszystko, co miałam do zrobienia. Teraz mam czas wolny, żeby z Wami pogadać. A o czym będziemy dzisiaj gadać? O mojej ciąży. O mojej ciąży, o moim porodzie. Często się o to pytacie, także stwierdziłam, że taki odcinek dla Was nagram. No i jak to było? No, samolek był zaplanowany, co prawda nie staraliśmy się długo, bo udało się za pierwszym razem. Miałam dwadzieścia sześć lat, bo o to też bardzo często pytacie. Miałam dwadzieścia sześć lat, już byłam po ślubie, mm, także wszystko w tej kolejności takiej, wiecie, jak niby powinno być. No i co? No i yy, spóźniał mi się okres. Wiedziałam, o co chodzi, przypuszczałam, że to może być to. Także poszliśmy na spacer po drodze. Powiedziałam Marcinowi, żeby kupił test, ale jak to Marcin, chyba ja wtedy poszłam nawet po ten test, kurczę, już teraz nie pamiętam. Ale no dobra, kupiliśmy test. Yy, mam nawet zdjęcie na Instagramie z tego spaceru. Yy, kupiliśmy test, no i ten test wyszedł pozytywny. dwudziestego kwietnia dokładnie. dwudziestego kwietnia i mam do dzisiaj ten test. <laughs> To jest mój teścik. Yy, miałam jeszcze drugi, drugi zrobiłam w pracy, ponieważ pierwszy zrobiłam w domu, yy, a na drugi dzień zrobiłam drugi test w pracy, ale tamten wyrzuciłam. To w sumie mam jeden, więc, więc starczy. Yy, I co? Jaka była moja reakcja, jak się dowiedziałam? Mm, dziwna. Dziwna była moja reakcja. Nie wiem dlaczego, bo cieszyłam się, chciałam mieć dziecko, ale jak już się dowiedziałam, że jestem w ciąży, to mm, naszła mnie taka y, fala dziwnych uczuć. Y, radość, y, niepokój, złość, takie no wszystko naraz, więc w sumie niby się cieszyłam, y, poszłam do łóżka, zaczęłam płakać y, i takie, no bardzo dziwnie zareagowałam. Marcin w sumie mm, się cieszył, ale też tak nie dowierzał. Zaczęliśmy gadać o tej całej sytuacji, że będziemy mieli dziecko i tak dalej, ale nie nastawialiśmy się, że to na pewno jest sto procent pewności. Stwierdziliśmy, że zrobię drugi test drugiego dnia, no i wtedy będziemy wiedzieć. Dobra, zrobiłam drugi, e, drugi test drugiego dnia w pracy, no i wyszedł też pozytywny, więc wtedy ja już miałam sto procent pewności, że jestem w ciąży, zaczęłam się cieszyć, mówię tak, na pewno. Potem poszłam potwierdzić to jeszcze do ginekologa. No i ginekolog mi też to potwierdził, no więc już mieliśmy pewność stuprocentową, już nie mogło nic pójść nie tak. Ogólnie byliśmy zadowoleni, troszkę naszedł nas taki niepokój, czy sobie damy radę, ale gadaliśmy o tym naprawdę dużo razy. Ym, wiele było rozmów na temat, czy damy sobie radę finansowo, czy jesteśmy gotowi, czy dorośliśmy do tego po prostu, bo wiecie, to nie jest takie hop siup i zrobić sobie dziecko, ale jeszcze trzeba mu zapewnić odpowiednie warunki, trzeba zapewnić mu czas. No, dużo jest tego tak naprawdę, dużo jest za i przeciw, więc musicie, znaczy w sumie nie wiem, czy planujecie dziecko na razie, <laughs> ale gdy, jeżeli ktoś planuje, to musicie na pewno się zastanowić, czy to jest na pewno dobry moment. Ja zawsze byłam tego zdania, że najpierw chcę się wyszaleć, wybawić, yy, a potem bawić się w rodzinkę. I tak też było. Miałam dwadzieścia sześć lat, jak zaszłam w ciążę. Yy, Wcześniej chodziliśmy na imprezy, na domówki, spotykaliśmy się ze znajomymi, bawiliśmy się, więc wyszaleliśmy się naprawdę. Teraz możemy siedzieć na dupsku w domu i spędzać czas z dzieckiem. No i kochani, jestem już w tej ciąży. Jak przeszłam ciążę? Już Wam mówię, więc ja przeszłam ciążę naprawdę super. Nie mogę narzekać, naprawdę nie mogę narzekać z jedną rzeczą, z jednym wyjątkiem, a to Wam zaraz opowiem. Mianowicie na początku ciąży nie miałam żadnych wymiotów, żadnych mdłości, nic takiego, absolutnie, więc sama się dziwiłam, bo moja przyjaciółka na przykład wymiotowała codziennie, jak była w ciąży.
Yy, ja nic, naprawdę nic. Yy, tylko przez pierwsze trzy miesiące zawsze między czternastą a szesnastą chciało mi się strasznie spać, ale to naprawdę tak chciało mi się spać, że stałam, ja się tak trzymałam, oczy zamykałam, więc w pracy między czternastą a szesnastą ja sobie stoję i chce mi się spać. I sobie tam po prostu ściemniam. No tak było, naprawdę, nie mogłam tego opanować, nie pomagała kawa, yy, energetyków nie piłam wtedy, ale kawę piłam, yy, nie pomagała. Nic nie pomagało. Czekolada, no nie, no po prostu musiałam swoje się przemęczyć. I to zawsze tak trwało mniej więcej te dwie godzinki między czternastą a szesnastą. Yy, poza tym nic, nic kompletnie. Do piątego miesiąca tak naprawdę nawet nie było widać, że jestem w ciąży. Dopiero w szóstym miesiącu wybił mi się tak brzuch i dopiero było, yy, było to widać. Yy, strasznie psuły mi się zęby. O, to był minus ciąży. Ja przez całe moje życie nie byłam tyle razy u dentysty, jak podczas ciąży. To była tragedia. To, yy, nie chcę Was skłamać, ale miałam chyba robione z osiem zębów. Non stop robiły mi się jakieś dziury, yy, jakiś ząb mnie bolał. No, mówię Wam, tragedia. Non stop byłam u dentysty. Yy, ale po ciąży od razu to przeszło. Wszystko już było ok, już przestały mi się psuć zęby, yy, bo wiecie, przez całą ciążę je naprawiałam. To, co gdzieś tam się ukruszyło, gdzie zrobiła się dziura, zaraz leciałam do dentysty i to robiłam. Yy, Na początku mega się bałam, jak zaczął mnie boleć ząb, poszłam do dentysty, mówię, Boże, przecież nie będę mogła mieć znieczulenia, a ja zawsze brałam znieczulenie u dentysty, więc byłam tak zdenerwowana, no ale trudno, no, no w ciąży nie możesz mieć znieczulenia u dentysty, także na żywca. I powiem Wam, nie było tak źle, naprawdę nie było tak źle, więc potem już chodziłam na lajcie, nieważne co mi robiła, było, było spoko. Jeżeli chodzi o zachcianki, yy, pieczarki, na pewno pieczarki mogłam jeść i jeść i jeść. Co jeszcze? Miałam chyba fazę też na pierogi, yy, ale tak jeżeli chodzi o takie typowe ogórki, śledzie, jakieś tam słodycze, nie, nie miałam. Pod koniec ciąży miałam troszeczkę parcie na słodycze, ale myślę, że to przez to, że Samuelek już tego potrzebował. Bo ja nigdy tak jakoś za słodyczami nie byłam pod koniec ciąży, po prostu ee, co jakiś czas musiałam zjeść coś słodkiego, ale oczywiście to nie było co dzień, że musiałam mieć batonika czy coś, nie, absolutnie. Starałam się w miarę zdrowo jeść, nie pozwalać sobie na wszystko, nie jeść, wiecie, za, jak to się mówi, że powinno się jeść za dwóch, ja jadłam normalnie, e, tak jak przed ciążą. Mm, wszystko było ok, Samuelek miał dobrą wagę, nie było żadnych e, niepokojących sytuacji z, e, związanych z jego wzrostem, także e, mogłam jeść normalnie.
Ta nadwyżka była naprawdę mała. Okej, to teraz coś o Samuelku. Słuchajcie, pokażę Wam zdjęcia. Pierwsze zdjęcie U S G, które y, zrobiłam. To jest to. Zobaczcie. To jest pierwsze. Pokażę Wam wszystkie, tego nie jest dużo. Tutaj są nóżki. Zobaczcie tutaj dalej. Tutaj. W osiemnastym tygodniu poczułam pierwsze ruchy, gdybyście też chciały to wiedzieć. I to jest naprawdę takie świetne uczucie. Dziwne, bo bardzo dziwne, jak coś Ci się w środku rusza, ale piękne, naprawdę. Wtedy tak y, dociera do Ciebie to, że coś tam w środku jest, że jest jakiś malutki człowieczek, który się rozwija, więc to jest naprawdę piękne. I y, to uczucie naprawdę kocham, kocham to uczucie, jak się Samuelek ruszał w brzuchu. Czasami to było uciążliwe oczywiście, bo jak dał mi kopa w żebra, to pod koniec zabolało, ale naprawdę było to piękne. <laughs> Co jeszcze z minusów, słuchajcie, jeszcze jeden minus i to było najgorsze w, podczas trwania ciąży. W ósmym miesiącu dostałam zakrzepicy. Trafiłam do szpitala wtedy, byłam tam około dwóch tygodni. Nie wiem, czy było to spowodowane ciążą, w wyniku ucisku, czy, czy jakieś wcześniejsze problemy zdrowotne, czy dziedziczne, bo moja babcia też to miała, ale nie mogłam chodzić, po prostu całą lewą nogę miałam zdrętwiałą. Jak próbowałam na niej stanąć, to, to naprawdę był straszny ból, nie mogłam nic zrobić. I to objawiło się tak, że położyłam się spać, wszystko było ok, a rano, jak chciałam wstać z łóżka, nie mogłam ruszyć nogą. Nie wiem, co się stało, co było tą przyczyną, bo tak naprawdę oni sami do końca nie wiedzieli, no ale na szczęście minęło i mam nadzieję, że nigdy więcej już to nie wróci. No i co, kochani? Tyle z ciąży, no nic takiego się nadzwyczajnego nie działo. Od szóstego miesiąca, tak jak Wam mówiłam, zaczął być widoczny brzuch. Teraz mogę Wam kilka zdjęć pokazać właśnie z okresu ciąży. No i kochani, nadszedł ten czas rozwiązania. Święta były dla nas stresujące, bo Samuelek był e, zaplanowany, to znaczy termin porodu był zaplanowany na dwudziestego szóstego grudnia, czyli e, w święta. E, no i troszeczkę się tego obawiałam. Próbowałam to przyspieszyć. E, wyczytałam, że niby trzeba chodzić po schodach, myć okna, robić inne dziwne rzeczy. Wszystko przetestowaliśmy, nie zadziałało. Nie zadziałał Samuelek tak, jak był umówiony, tak przyszedł, więc to chyba bójda, wiecie, to wszystko, co piszą w internecie. Więc przyszedł dwudziestego szóstego grudnia. Jak to wyglądało? Siedzieliśmy sobie, oglądaliśmy sobie film, jedliśmy sobie pierniki yy, i yy, Dostałam skurcze. Takie delikatne, więc nie panikowałam, ale zaczęły one być coraz mocniejsze i coraz częstsze. Zaczęliśmy odliczać. To była noc, to było około dwudziestej trzeciej, jak to wszystko się zaczęło. No i rzeczywiście co pięć minut te skurcze były. Czyli wiecie, miałam całą, cały dzień za sobą, wstałam rano, cały dzień było wszystko ok. O dwudziestej trzeciej zaczęły się te skurcze, o pierwszej pojechaliśmy do szpitala. Babeczka mnie zbadała, yy, stwierdziła, że to jeszcze nie to. No, ogólnie ta babeczka, która mnie yy, badała, wydała mi się bardzo nieprzyjemna i tak troszkę zła, że ja przyjechałam, jak nic się nie dzieje. No ale w moim odczuciu już coś się działo, bo tak po prostu mi to wytłumaczono. No okej, dobra, zostawili mnie w tym szpitalu. Te skurcze miałam cały czas, całą noc nie spałam. Yy, także wiecie, miałam cały dzień za sobą, całą noc za sobą nieprzespaną, więc byłam już strasznie zmęczona po prostu ty, tym brakiem snu. Yy, no ale rano przyszła do mnie babeczka, mm, zmierzyła mi rozwarcie. Okazało się, że to postępuje, to się zaczyna, że to rozwarcie jest coraz większe, czyli ten poród dzisiaj będzie. To było jakoś około ósmej, dziewiątej, około dziesiątej yy, przyszedł znowu lekarz, który znowu mnie zbadał, stwierdził, że jest większe, yy, ale jeszcze czekamy. No dobra, no to znowu przyszli. Ja cały czas nie spałam, bo cały czas te skurcze mnie bolały. Wzięli mnie na salę, już to rozwarcie było tam dość spore. Oczywiście wcześniej zadzwoniłam do Marcina, bo ustaliliśmy, że będzie ze mną na sali i będziemy rodzić razem. Dali mi coś na przyspieszenie tych skurczy, to się nazywa oksytocyna, po czym te skurcze po prostu były tak szybkie, yy, one tak jak były co kilka minut, teraz były co kilka sekund, były o wiele mocniejsze. No ale dobra, to jeszcze było ok. Potem przyszły bóle krzyżowe, co już było yy, niefajne. To naprawdę było bolesne, ale jakoś wytrzymałam. Myślałam, że to jest ten najgorszy etap, yy, że później będzie lepiej. Nie było. Nie było lepiej. Oczywiście nie sugerujcie się tym, żebym teraz Was nie wystraszyła, bo nie o to chodzi. Po bólach krzyżowych przyszły bóle parte, skurcze parte, jakoś tak się nazywa. Jak przychodzą te bóle, to już jest poród, kładą Cię na to łóżko całe yy, i czekasz. No odczucia są takie, jakby Cię mieli rozedrzeć na pół i naprawdę to było na początku jeszcze, yy, jeszcze dało się to wytrzymać, ale mój poród trwał bardzo długo, bo pierwsza faza to było ponad sześć godzin, yy, druga faza to była godzina prawie.
Więc naprawdę ja już nie miałam nawet siły, bo w ogóle nie spałam przez ten cały okres od, od tego momentu, jak byłam w domu, do momentu, kiedy trafiłam już na, tę, na to łóżko do porodu. Nie spałam, więc naprawdę byłam strasznie zmęczona. Nie wiedziałam, że to tak długo wszystko będzie trwało. Dlatego ostatnia faza, czyli ta faza właśnie tych bóli e, partych, na początku myślałam, że to będzie raz, dwa, trzy takie parcia i to będzie po wszystkim, a tych parci było dwa, trzy, pięć, dziesięć, piętnaście i po prostu na samym końcu już y, pamiętam, co oni do mnie mówili, co oni robili, już po prostu odlatywałam od tego wszystkiego. No ale jakoś się udało. Nacięli mnie, nadusili na brzuch i jakoś się udało. Marcin mówił, że to był straszny widok i w ogóle, no wiecie, widok komuś, komu chcesz pomóc, ale nie możesz, no to jest przykre. Więc dla niego to było bardzo przykre, jak, jak widziałam, że ze mną stał. No dla mnie też, bo mnie to bolało strasznie, no ale tak jest niestety. Niektórzy mają to szczęście, że dwa razy, mm, wiecie, się zaprą, jest po wszystkim, no ja niestety tego szczęścia nie miałam i u mnie to trwało bardzo, bardzo długo. No ale co, z... urodził się Samuelek, tylko krzyknęłam do Marcina, żeby zobaczył, czy mam wszystkie paluszki, rączki, nóżki. Zważyli go, umyli, dali mi, yy, zostawili nas samych na tej sali, jak już wszystko posprzątali w ogóle, bo tam wiecie, jeszcze po porodzie jest yy, szycie, yy, sorki, po porodzie jest jeszcze yy, urodzenie, wydobycie z siebie łożyska, później muszą cię zszyć, więc to jeszcze troszeczkę trwa, ale potem wszystkim posprzątali i zostawili nas samych, więc to jest taki naprawdę moment, gdzie możesz odetchnąć i ten, ten ból jakoś przechodzi. Natomiast po tym wszystkim, jak już mnie zawieźli na salę, no to zemdlałam. No i przez to nie dostałam Samuelka. Więc tak jak dziewczyna jedna i druga obok mnie były już ze swoimi dzieciaczkami, no mi niestety go nie dali, ponieważ powiedzieli, że jestem za bardzo wycieńczona, żeby się nim zająć, no i go zabrali. No ale wiecie, po tylu nieprzespanych godzinach i jeszcze tak długim porodzie, no po prostu mój organizm już odleciał. Rano y, po kąpieli, bo tam dzieciaczki są kąpane, y, badane i tak dalej. Y, przynieśli mi go, już mogłam się nim normalnie zajmować. Oczywiście nie było to jakoś tam mega komfortowe, bo yy, zszyty tyłek jednak boli, <laughs> ale na szczęście nie było też aż tak tragicznie. Potem się ściąga, wiecie, po jakimś czasie te szwy, to wszystko się goi i już jest naprawdę dobrze. Także moja historia wyglądała tak. Opowiedziałam Wam to oczywiście z grubsza. Jak macie jakieś pytania odnośnie mojej ciąży, mojego porodu, możecie zadawać, więc Wam na wszystko odpowiem, ale nie sugerujcie się tym, co ja Wam powiedziałam w tym filmie, bo u każdej z Was może być inaczej. I to, że u mnie to trwało długo, To było bolesne yy, i, i tak jak Wam powiedziałam, yy, trudny ten poród. To u Was może to być chwila, moment. Mam znajome, które wejdą do szpitala, one zaraz urodzą, więc mam nadzieję, że jeżeli będzie mi dane być w drugiej ciąży kiedyś, to też tak zrobię. Napiszcie, czy podobał Wam się taki filmik yy, i czy rozwiałam Wasze wszystkie wątpliwości, odpowiedziałam na wszystkie pytania, które mi zadawaliście. Także buziaczki i zostawcie łapkę i subskrypcję.